Cześć, witamy się z Wami z kolejnej restauracji na naszym szlaku, która przeszła kuchenne rewolucje pani Magdy Gessler. Dzisiaj jesteśmy w Tarnowskich Górach, dziwnym trafem po raz kolejny w Tarnowskich Górach na Śląsku. Jesteśmy przed restauracją Modra.
Chodźcie, zobaczymy, jak tutaj smakuje jedzenie.
Tak, a sama restauracja Modra ma ocenę 4,5 na Google i ponad 2800 opinii, czyli ocena jest bardzo dobra. Goście doceniają tutaj jedzenie, a same kuchenne rewolucje to jest sezon 16, więc całkiem dawno temu. Zobaczymy, co się od tego czasu zmieniło. Dostaliśmy menu, bardzo dużo klasycznych śląskich dań. Mamy rolady, mamy kluski śląskie, mamy też z menu pani Magdy Gessler galert w dwóch odsłonach. Galert wieprzowy i galert drobiowy. Na pewno to spróbuję, mam na to bardzo, bardzo dużą ochotę. O wystroju restauracji opowiemy Wam za chwilę. A teraz składamy zamówienie i czekamy na nasze dania.
Przyszły nasze przystawki. Mamy tutaj żur na naturalnym zakwasie z chrzanem, z ziemniaczkami i wędzoną kiełbasą. Będziemy go próbować. Taki zawiesisty jest cebulka. Dobra, próbujemy. Mało kwaśny. Taki dla mnie mało kwaśny, ale bardzo wędzony, bardzo aromatyczny. Spróbujmy sobie ziemniaczka. O, ziemniaczki dobre. Ziemniaczki dobre i kiełbaska. Jest tu jakiś mały kawałek. No i dobra, będę... Ona w kuchennych rewolucjach tak fajnie stała. Tu już nie stoi. Mega mocno wędzona. Bardzo fajna. Nie jest taka glutowata ta kiełbasa. Naprawdę bardzo dobra. To ogólnie sam żurek bardzo smaczny. On w ogóle kosztuje 27 zł. Poczekajcie. 27? Tak, żur kosztuje 27 zł. Więc jak na taką porcję 27 zł, myślę, że spoko. I naprawdę jest bardzo dobry.
Ja za to spróbowałem już galertów. Ten wieprzowy jest po prostu ok, za to bardzo dobry jest ten drobiowy. Smakuje jak rosół na zimno w postaci kostki. Do tego mamy musztardę, mamy sos koperkowy. Bardzo fajne połączenie, bardzo dobra przystawka. Porcja dwóch galertów, całkiem spora, kosztuje 28 zł i musimy zaznaczyć, że nie ma do tego pieczywa, co jest dla mnie minusem. Ja lubię zjeść galaretę z pieczywem.
W ogóle galaretę z cytryną, nie? Nie ma tutaj. Zaraz spróbujemy, jak ona w ogóle smakuje. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda ta z kurczaczkiem. Mamy tutaj marcheweczkę, groszek, kurczaczki. Jest bardzo mało galarety. Więc już sobie próbujemy. O, ładnie pachnie. Ta z kurczakiem jest bardzo dobra, tylko dla mnie dalej brakuje to cytryny, no albo octu. No ale dobra. Mamy do tego ogóreczka, to czekajcie.
Mamy kiszonego ogórka, więc sobie zagryziemy. Odsuwamy dalej sobie rzodkieweczkę, kopereczek, marcheweczkę. O, mamy też tu marynowane pieczarki. Sosów to ja nie chcę. No pewnie właśnie, nie ma cytryna, nie octu, bo są sosy. Oj, się twardo kroi. Nie wiem. No ja też fanką będę raczej tego kurczakowego. Ale też nie jest zły. Najbardziej co mi przeszkadza w tym galarcie, to to, że czuję czasami takie twarde części, to już nawet nie są chrząstki, ale bardziej takie jakby kostki, takie wiecie, małe zostały. I to chyba mi najbardziej w tym przeszkadza. Ogólnie sam spoko. Kurczak lepszy dla mnie. No i jak za tą cenę, co mówił Reno, no to faktycznie porcja duża, da się najeść. No i tak, brakuje tego chleba tutaj. No i co? No i tyle ode mnie. Wiecie, co mi przypomina ten kawałek galertu? Salceson. Tak sobie rozmawiamy i faktycznie wygląda to trochę jak salceson. No. A jeżeli...
I smakuje.
No w sumie tak, smakuje tak samo jak salceson. Jeżeli chodzi o sosy, one nie przemawiają do mnie. Spróbowałam sobie tego galertu z jednym, z drugim sosem, znaczy z sosem i z musztardą, ale nie. Dla mnie cytrynka albo ocet. No.
Całkiem ciekawy żur, trochę słodki, bardzo chrzanowy, przynajmniej dla mnie ten chrzan jest tutaj mocno wyczuwalny. Wybija się też cebula. Nie jest to żur z tych najbardziej kwaśnych. I nie wiem, my dostaliśmy bez jajka. Czy na Śląsku żur zawsze jest podawany bez jajka? Kolejne danie główne, tym razem pierogi z kaczki. Pierogi z nadzieniem, z farszem, z kaczką.
Pokaż tam bliżej.
Zobaczcie, wypełnione praktycznie po brzegi farszem, ciasto jest cieniutkie. Całkiem dobre nadzienie, na pewno nie jest suche, nawet bym powiedział, że wilgotne. Czuć w tej kaczce, moim zdaniem goździki to chyba są. Fajna okrasa, fajne skwarki, bardzo udane pierogi. Nie pamiętam, ile kosztują.
Mamy takie słoneczka. Ja już próbuję, ja kocham kaczkę. Ja jestem wielką fanką kaczki. Goździki, a nie przypadkiem gwiazdka anyżowa może do tego jest dodana? Ogólnie cena tych pierogów, a było ich tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8, <clears throat> to 42 zł.
8.
Za 8 pierogów tak dobrej jakości. Naprawdę to jest fajna cena i te pierogi są naprawdę super.
Poza menu pani Magdy Gessler zamówiliśmy placki ziemniaczane z gulaszem wieprzowym. I o ile do gulaszu nie można się przyczepić, po prostu dobrze przyprawiony, fajny gulasz, to mam problem z plackiem. Mam wrażenie, że za dużo mąki tutaj zostało dosypane.
Ten placek jest zdecydowanie mało chrupiący, dosyć gumowy, taki napompowany. No nie jest to najlepsza pozycja.
Ja Wam tylko pokażę, o co chodziło René. Widzicie ten placek? On jest taki gruby, taki... Widać, jakby to było ciasto ziemniaczane, a nie taki placek ziemniaczany. Za 3 sztuki takiego placka z gulaszem, serem, dodatkami płacimy 44 zł. No nie jest chrupiący, jest tłusty. No nie jest to najlepszy placek, który jadłam. A jeżeli chodzi o samo mięso, to faktycznie jest fajne, chrupkie. Nie rozpada się tak bardzo. Więc ogólnie jakbym nie musiała, to już bym więcej tego nie zamówiła. Następnym daniem zaproponowanym przez panią Magdę są roladki z kaczki. Do tego jest sos pieczeniowy z wędzoną śliwką. Co mamy tu innego niż było w programie, to to, że kluski są już w jednym kolorze, nie są dwukolorowe. I do tego mamy pierożki. Tego nie zapamiętałam, żeby było podczas odcinka. I jeszcze tu jest jakaś taka pasta. Sobie spróbujmy. O!
No pewnie te śliwki.
Powidła, tak, dżem, powidła z tych wędzonych śliwek, bardzo wędzone, bardzo aromatyczne. Smaczne, ja lubię takie rzeczy, więc spróbujmy sobie. Mamy tutaj roladeczkę. Nie wiem, czy zobaczycie. Mamy tutaj śliwkę, boczuś, cebulkę. Powiem Wam szczerze, wy widzicie to szybciej niż ja. Sos jest taki, widzicie, nie spływa. Jest takim kiślem. Dobra, <clears throat> i próbujemy. O, teraz, o, patrzcie, jak się rozpada. No ja kocham kaczkę. Dobra, już próbujemy. Trochę jest to suche, więc jakby sos był bardziej płynny, to by to bardziej tak było bardziej wilgotne. Ale jeżeli ktoś lubi kaczkę, to jak najbardziej sama kaczka jest dobrze. Chociaż nie wiem, czy dobrze w sumie, poczekaj, bo jak w sumie ona jest taka sucha. Dobra, sam smak kaczki jest super. Mogłaby być bardziej wilgotna. Czyli fajne też jest połączenie, słuchajcie, tych powideł śliwkowych właśnie z mięskiem. To tak bilansuje troszeczkę słodycz, która może niektórym tutaj się dać odczuć. Jeżeli chodzi o kluseczki, dla mnie są za twarde, to znaczy nie są takie, to nie są takie gumiklejzy, jak ja lubię. No i do dania jeszcze mamy czerwoną kapustę, modrą kapustę skiszoną, z tego co pamiętam. Dla mnie taki bardzo ziemisty posmak, nie wiem. No jest taki bardzo ziemisty posmak, tak jakby to po prostu z ziemi zostało wyciągnięte. Za całe to danie płacimy 62 zł. I co jeszcze jest ważne, zmieniło się podanie tej surówki, ponieważ wcześniej ona była w kapuście, a teraz jest właśnie w takiej miseczce. Jak wiecie, mi się to bardzo podoba, bo nie marnujemy jedzenia.
Mieszane mam uczucia przez tą surówkę. Serio. Czuć ziemią. To nie, ja to wiem, że to jest ta botwinka, nie? Ale nie pasi mi. Spróbuj. Dobra, i mamy... Och, poczekaj chwilę. Tata z mamą, dobra. Mamy tutaj deser, jest to kisiel, nazywa się to deser tata mama, kosztuje 23 zł. Wygląda on tak. Dobra, widać, że bita śmietana jest robiona samemu, nie jest z aerozolu, taka psiśka. Ja lubię, ale czekajcie. Kisiel. O, to jest najlepsze. Kiedyś jedliśmy we Wrocławiu, ale to było tak kwaśne i tak niedobre. A to jest takie fajne, bo jest lekko kwaśne, a do tego ta bita śmietana jest słodka, więc to się fajnie tak równoważy i też te proporcje są fajne, bo nie jest mało bitej śmietany, a za dużo tego kiślu, tylko jest tak właśnie pół na pół. Więc to jest super, to mi bardzo smakuje, to polecam. A drugi deser, którego nie ma w menu normalnie, jest to deser dnia, jest to tiramisu. Jak widzicie, mamy posypane kakałem, mamy tutaj truskaweczki. Tak to się prezentuje w profilu. I ogólnie nie wiem, ile on kosztuje, więc powiem Wam dopiero później. Próbujemy. A, co ważne, nie ma tu alkoholu, więc jeżeli dzieci mają na to ochotę, spokojnie mogą tego spróbować. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Ja kocham tiramisu. Delikatnie wyczuwalna kawa, bardzo wyczuwalne mascarpone. No nie wiem, czy nie bardziej wolę to tiramisu niż ten kisiel, bo jednak to są bardziej moje smaki. Ja tam, jak nie muszę jeść kwaśnego, to bardziej bym postawiła na tiramisu, naprawdę bardzo dobre.
I już po smacznym obiadku w restauracji Modra w Tarnowskich Górach. Dla mnie w miarę okej. Na pewno możecie tutaj przyjechać, możecie sprawdzić śląskie smaki.
Tak.
Ja ze swojej strony na pewno polecam żurek i pierogi z nadzieniem z kaczki.
Tak, pierogi i żurek to na pewno dwie najlepsze pozycje, jakie dzisiaj jedliśmy. Jeżeli chodzi o deser, to dla mnie tu tiramisu było o wiele lepsze i kosztowało one 22 zł. Ogólnie w weekendy są podawane takie ciasta spoza karty i obsługa zawsze Wam powie, co w danym tygodniu jest tutaj do spróbowania. Jeżeli chodzi o picie, no ja zamówiłam sobie herbatkę taką zimową, rozgrzewającą, ona kosztowała 16 zł i ogólnie napoje takie rozgrzewające, wszystkie takie właśnie 18, 16 zł kosztowały.
Cenowo myślę, że jak wszędzie nie ma tutaj ani przegięcia w jedną stronę, ani w drugą. Jest po prostu zwyczajnie już tanio już chyba było. Musimy się do tego Taniej nie będzie, musimy się do tego przyzwyczaić.
Taniej nie. No i co? Jeżeli tam byliście, jedliście, to koniecznie nam napiszcie, jak Wam smakowało. Pamiętajcie o polubieniu filmu i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Dziękujemy za oglądanie. Cześć.